Dlaczego? Bo ta nasza cielesność chce wpływać na te serce, a jednocześnie możemy dać Bogu wpływać na nasze serce. Wiecie, w moim życiu działa to w ten sposób, że dla mnie Słowo Boże jest Jezusem Chrystusem. Wiecie, dlaczego Jezus Chrystus powiedział tak, że On jest drogą, prawdą i życiem, ale On powiedział też, ja jestem chlebem życia. Kto mnie spożywa, nie będzie głodny. Jemu nie chodziło o jego ciało fizyczne, jemu chodziło duchowo o to, że jeżeli to, co On mówi, jeżeli my się tym będziemy karmić, to to będzie przemieniać nasze serca, wpływać na nasze myśli. On powiedział, że On jest chlebem, że chlebem życia jest Słowo Boże, On jest Słowem Bożym. Więc tak naprawdę, jeżeli chcecie spotkać się z Jezusem Chrystusem, to nie zrobicie to lepiej jak przez Słowo Boże. Dla mnie Słowo Boże to jest moja modlitwa z Bogiem. Jeżeli pozwolicie Duchowi Świętemu wpływać na wasze serce, to będzie zmieniać wasz sposób myślenia. Wasz sposób myślenia, jeżeli się będzie zmieniać, to będziecie podejmować inne decyzje i wybory, a kiedy je podejmiecie, przełoży się to na działanie, a działanie przełoży się na owoc.